Pozwalam, aby wszystkie zapisane w moim umyśle i emocjach schematy nerwowości, chaosu i niepokoju zostały wygaszone i uwolnione. Mój umysł i serce stają się spokojną taflą, w której myśli płyną łagodnie i klarownie. Moja świadomość odpoczywa w spokojnym rytmie, w którym wszystko staje się jasne. Myśli, które kiedyś budziły napięcie, teraz ustępują miejsca lekkości. Otwieram się na spokój, który prowadzi mnie w każdym momencie dnia. Moja podświadomość współpracuje, wprowadzając stały wewnętrzny porządek.